Y, Chciałem wam powiedzieć, że i szpaku przy mnie za pomietlarza tam koło działeczki kiedyś walił konia szpak. Pokazywał mi na telefonie komórkowym gołe baby, jak baba loda robi, jak jej się wkłada cipę liże. I szpaku do mnie mówił, no to ci pokażę yy, gołe baby na telefonie. I później stanął mu kutas szpakowi i mówił: szpak, nie mogę się powstrzymać, muszę zwalić sobie konia. I szpaku spermę wycierał liściami.
A co jeszcze o nich powiesz?
Szpak.
Co jeszcze powiesz o nim?
Szpak i Gremin to są dwa pedały. Szpak i Gremin. Loda sobie robią, liżą dupę, yy, spuszczają się do buzi. Szpak i Gremin. Szpak i Grem. To dwa pedały. Szpak robi Greminowi loda, a Gremin robi szpakowi loda.